Europosłowie PiSu tracą immunitety, Mentzen zaczyna ich bronić w swojej batalii o immunitety, a przestraszona Beata Kempa skamle o pomoc w tej sprawie do swoich wyborców. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim subiektywnym vlogu wyjaśnię Wam, dlaczego cała ta imba o immunitety, immunitety europosłów czwórki, ma tak wielkie znaczenie. I, co ciekawe, w dwóch przypadkach przynajmniej jest tam ukryte dno. Po pierwsze, trzeba wyraźnie powiedzieć, że cała prawica została zaskoczona faktem, iż komuś z ich otoczenia można odebrać immunitet.
Matko Bosko, mówię, to, co to się stanęło?
Jak do tej pory myśleli, że świat kończy się na Podkarpaciu, a tam są praktycznie nietykalni. W polskim Sejmie było niemożliwe, żeby ktoś z pisowców stracił immunitet. W Europarlamencie też się to pierwszy raz zdarzyło, co ciekawe. A więc panie Jaki, niech pan pamięta, Bruksela to nie jest miasto koło Rzeszowa. Tam też jest świat, że tak powiem, i tam są inni ludzie. Ludzie, którzy myślą i wiedzą, co mają zrobić, jak widzą, no może nie przestępcę, bo nie chcę mówić, że przestępcę, ale kogoś, kto nawołuje do nienawiści. Patryk Jaki, Kempa, Mazurek oraz Poręba. Oni wszyscy stracili immunitety, gdyż dopuścili się promocji, promowania treści zakazanych, nawołujących do nienawiści oraz promowania tego, co po drugiej wojnie światowej było i nadal na szczęście jest uznawane za mowę nienawiści. Ci ludzie zapomnieli o tym. Nie chodzi tutaj tylko o promowanie słów. To nie znaczy, że oni sami promowali. Wystarczy, że polajkujesz albo podasz dalej, na Twitterze można podać tweeta dalej, treści, które są uznawane za nienawistne, stajesz się współautorem tych treści, a jako współautor jesteś za nie współodpowiedzialny. Gdybym ja na swoim Twitterze promował, nie wiem, głupie wypowiedzi Kaczyńskiego albo Ziobry, to byłbym ich współautorem. Ja je komentuję, więc ja ich nie promuję, ja je zawsze neguję. Ale wracając do tej czwórki z PiSu, która się właśnie obudziła w nowej rzeczywistości. Moim zdaniem, jeżeli poseł promuje pedofilię, nazizm czy inne rasistowskie zachowania, i nieważne, czy sam to napisał, czy podał dalej, powinien być uznawany za współautora i za współodpowiedzialnego tych treści. I nieważne, czy to jest Patryk Jaki, czy to będzie Donald Tusk, tak czy siak, taka osoba powinna stracić immunitet i stanąć przed sądem właśnie za szerzenie nienawiści. Immunitet, nieważne czy prawo, lewo, czy centrum, powinien być za to odbierany nie tylko w Europarlamencie, ale też w polskim parlamencie. O ile duże media, Onet na przykład, podają, że jest tam czwórka tych pisowców, co straciła immunitet i jest ich czwórka faktycznie, to już prawicowe media zaczynają walkę w obronie Patryka Jakiego i Beaty Kempy. No tutaj sobie zobaczcie takiego tweeta. A dlaczego tylko ta dwójka ma być broniona i z-, dlaczego cała prawica staje murem tylko za tą dwójką? No cóż, i tutaj się pojawia nam drugie dno sprawy. Jakiś czas temu zrobiłem bardzo popularny materiał na moim YouTubie z panią Beatą Kempą w tle. Dokładnie chodziło o interesy, śmieciowe interesy jej rodziny, chyba zięcia, jak dobrze pamiętam, który to zięć za czasów PiSu dorobił się fortuny na nielegalnych składowiskach śmieci i nikt mu niczego nie zarzucił, no bo jak PiS mógłby zarzucić coś pisowcowi? No i teraz moim zdaniem cała ta obrona Beaty Kempy jest wywołana po to, bo Beata Kempa już wie, że musiała te swoje paluszki gdzieś tam wsadzić, żeby zięciu nie poszedł siedzieć i jak nowa, wolna prokuratura polska dobierze się do tego, to szybciutko, bez problemów będzie można jej postawić zarzuty i osądzić ją. Czy zostanie skazana, czy nie zostanie skazana, to już jest mało ważne. Będzie można ją sądzić, bo Beata Kempa nie ma już immunitetu. A więc moim zdaniem w wypadku Beaty Kempy ta walka o jej immunitet jest tylko i wyłącznie motywowana tym, że ona już wie, że za wolnej Polski to, czego się dopuszczała za pisowskiej Polski, będzie uznane za wykroczenie, za przestępstwo, ale na pewno będzie zbadane przez wolną prokuraturę i stanie ona na ławie oskarżonych, a nie na ławie tych, którzy będą wydawali oskarżenia. Natomiast jeżeli chodzi o Patryka Jakiego, no co do tego człowieka, ja osobiście szanuję go. Patryk Jaki rodzinnie ma dziecko um, niepełnosprawne, zachowuje się jako dobry ojciec, dobry mąż i co do zasady naprawdę szanuję jego rodzinne podejście. Oczywiście nie szanuję jego pisowskiej gęby, gdzie krzyczy, wyzywa i oskarża i oczernia, ale jak to zawsze bywa, broniony jest jego immunitet, znaczy brak immunitetu, ale wszyscy mają teraz stać za Patrykiem Jakim i za chwilę będzie Patryk Jaki pierwszym politycznym skazańcem w nowej rzeczywistości Polski. Znaczy przynajmniej pisowcy tak będą krzyczeli. Dlaczego? Dlatego, że w mediach może jeszcze o tym nie ma, ale w kuluarach już się mówi o jakichś tam fundacjach, które są powiązane albo będą powiązane z Patrykiem Jakim, o jakichś spółeczkach, gdzie może mieć dojście Patryk Jaki, a te wszystkie podmioty dostały milionowe, milionowe dofinansowania z ministerstw czy z innych, jakby to nazwać, nie przedsiębiorstw, ale dojni, takich, takich wiecie, spółeczek, z których wysyła się pieniądze dla swoich, tak? Więc mówi się trochę w kuluarach o tym, że Patryk Jaki może być, może wylądować w jednej z tych instytucji, jak gniew Jarosława go dopadnie i do Europarlamentu Patryczek się już nie dostanie.
A więc tak czy siak i Beata Kempa, i Patryk Jaki mogą, ja nie mówię, że mają, mogą mieć coś za uszami, oni tylko wiedzą, co mają za uszami, a nowa, wolna prokuratura i sądy ocenią, czy to, co mają za uszami, nadaje się na skazanie, czy nie. Całej sytuacji pikanterii dodaje jeszcze mój ulubieniec z Konfederacji, Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen na tym twicie tutaj bagatelizuje, ośmiesza, a próbuje w ten sposób zdyskredytować to, co Unia Europejska tak naprawdę bierze na poważnie. Bo jeżeli, tak jak mówiłem, Mentzen i jego towarzystwo, tak, to są nacjonaliści, żeby nie powiedzieć faszyści. To są ludzie, którzy ustami pana Tumanowicza nawołują do tworzenia. To są ludzie, którzy ustami Janusza Korwina-Mikke dopuszczają się delikatnej pedofilii, gdzie normalni ludzie uznają jedno i drugie za haniebne czyny i ja osobiście też uznaję to za haniebne czyny, no to co ten Mentzen ma biedny mówić, skoro cała jego martyrologia i ideologia jego partii została zbudowana właśnie na nienawiści do dwóch czy trzech grup społecznych. No niestety, moim zdaniem Korwin dał pewien drogowskaz w Konfederacji, a Mentzen świadomie albo nieświadomie podąża tym drogowskazem i prowadzi Konfederację na jeszcze większą marginalizację. Już dzisiaj tych osiemnastu posłów Konfederacji, posłów, mężczyzn, aha, no jest tam jeden rodzynek, żona Bosaka, hmm, nie wiem, czy nazwać ją kobietą, czy przyboczną bardziej, no dobra, nieważne. Jest tam jeden rodzynek w postaci rodzynka, w postaci kobiety, ale tych osiemnastu posłów już dzisiaj przez własną głupotę i przyjmowanie, pokorne przyjmowanie tego, co mówią wariaci z tego stowarzyszenia, z tego ugrupowania, nie stowarzyszenia, z tego ugrupowania, doprowadzili Konfederację do sześciu procent, sześć i pół procent. Masakra, byle tak dalej, panowie. No ale oczywiście, jak zawsze na koniec, mogę się mylić, a może mam niepełne informacje i możecie coś mi dopisać. Piszcie w komentarzach. Za każdy komentarz, suba lub lajka. Już teraz jestem wam bardzo wdzięczny. Dzięki, na razie, cześć wam.